Witam Cię serdecznie. Kontynuując temat porodu siłami natury, chciałabym Ci teraz, e, chciałabym Cię zapoznać e, z medycznym podzieleniem porodu na okresy. Żebyś wiedziała, że e, położne i e, położnicy, e, ginekolodzy dzielą e, poród na okresy i chciałabym, żebyś wiedziała, że są te okresy, żebyś e, była tego świadoma. Więc pierwszy okres porodu, czyli moment, od którego zaczynamy liczyć, że poród się rozpoczął, jest od regularnej akcji skurczowej, która powoduje postęp porodu. Więc to, że na przykład masz skurcze mm, co siedem minut i one są regularne, ale w badaniu Twoja szyjka macicy jest długa, jest skierowana do kości krzyżowej, to znaczy, że jeszcze to nie jest początek porodu. Ale jeśli masz regularną akcję skurczową i Twoja szyjka macicy jest już scentralizowana do pochwy i skrócona, to znaczy, że już się zaczął poród i od tej godziny liczymy poród. Pierwszy okres porodu kończy się w momencie całkowitego rozwarcia. I ten pierwszy okres porodu może trwać tak naprawdę dziewięć do piętnastu godzin u pierwiastki i zdecydowanie krócej u wieloródki. Pierwszy okres porodu jest najdłuższy, najcięższy, jeśli chodzi o dolegliwości bólowe, dlatego że ciężarna nie może jeszcze za bardzo zaangażować się fizycznie, czyli nie może jeszcze przejść, nie może użyć swojej siły. Jedynym jej zadaniem jest przybieranie wygodnych pozycji ciała, takich, które przyspieszą poród, czyli pozycji wertykalnych, i oddychanie w prawidłowy sposób, tak żeby całe ciało było dotlenione, żeby było rozluźnione. Drugi okres porodu to jest okres od całkowitego rozwarcia do urodzenia dziecka. I drugi okres porodu może trwać dwie godziny. Więc pamiętaj, jeśli dostałaś informację, że masz całkowite rozwarcie, to nie znaczy, że dziecko się za chwilkę urodzi. Chyba że jesteś wieloródką. Wtedy, jeśli rodzisz swoje trzecie, czwarte dziecko, rzeczywiście istnieje prawdopodobieństwo, że od całkowitego rozwarcia minie kilka minut do porodu Twojego dziecka. Natomiast, natomiast jeśli jesteś pierwiastką, pamiętaj, że są dwie godziny na to, żeby dziecko się urodziło. Jeśli po dwóch godzinach dziecko się nie urodzi, jest to wskazanie do cięcia cesarskiego, tak? W postaci mm, braku e, postępu porodu albo braku możliwości ukończenia porodu e, drogami natury. To jest drugi okres porodu. No ale to jeszcze nie koniec, dlatego że został poród łożyska. Poród łożyska to trzeci okres porodu od e, wydalenia dziecka do wydalenia łożyska. I na poród łożyska mamy godzinę czasu. Zazwyczaj to łożysko rodzi się po piętnastu minutach, po pół godziny. Mm, bardzo dobrze jest bezpośrednio po porodzie przystawić malucha do piersi, dlatego że on, stymulując brodawkę, wytworzy oksytocynę, która sprawi, że macica się skurczy i łożysko oddzieli się i urodzi w sposób naturalny. Nie trzeba będzie podawać syntetycznej oksytocyny dożylnie. Czyli to mamy trzeci okres porodu. Został nam jeszcze czwarty okres porodu. Wszystko, co miało być urodzone, już zostało. Wszyscy i wszystko. I pozostał okres dwóch godzin po porodzie. To jest taki okres, kiedy położna będzie doglądała Ciebie, doglądała Twojego dobrostanu i dobrostanu dziecka. Jeśli chodzi o Ciebie, będzie sprawdzała, czy Twoja macica jest dobrze obkurczona, czy trwo-, Twoje krwawienie jest w normie, czy Twoje parametry życiowe są prawidłowe, czyli temperatura, puls i ciśnienie. I tutaj mamy cztery okresy porodu, tak? Każdy z okresów porodu będzie opisany przez położną w partogramie. W książeczce zdrowia dziecka będzie wpisany czas pierwszego okresu porodu i czas drugiego okresu porodu. Tam możesz sobie z ciekawości sprawdzić, ile godzin tak naprawdę trwał ten poród właściwy. Pozdrawiam serdecznie.